Kanclerz Niemiec Friedrich Merz w sobotę przybył do Rzymu, by wziąć udział w niedzielnej inauguracji pontyfikatu papieża Leona czternastego. Merz przy okazji spotkał się w sobotę z włoską premier Giorgią Meloni. Rozmawiali między innymi o wojnie w Ukrainie. Merz powiedział, że rozmowy między Rosją a Ukrainą w Turcji nie spełniły oczekiwań oraz że należy nadal wywierać presję na Moskwę za pomocą sankcji.
Präsident Putin selbst war nicht bereit, in die Türkei zu kommen. Seine Truppen setzen auch heute die Angriffe mit unverminderter Härte fort. Wir werden deshalb den Druck auf Russland weiter erhöhen.
Giorgia Meloni powiedziała, że rozmowy z Merzem obejmowały także kryzys w strefie Gazy. Włoska premier nazwała sytuację w Gazie coraz trudniejszą i dramatyczną w obliczu nowej ofensywy lądowej Izraela. Zarówno Berlin, jak i Rzym należą do najsilniejszych sojuszników Izraela w Europie, ale ostatnio są pod coraz większą presją, by potępić Jerozolimę za eskalację działań wojennych.